Przypomnij, po co tu jesteśmy?
Profesor kazał nam zrobić wywiad z przedstawicielkami różnych zawodów.
Dobra. O, spójrz na tę laskę w cytrynowej czapce. Niezła jest.
Cześć.
Cześć!
Mm.
Hmm. Właśnie mi się przypomniały godowe zwyczaje leśnych pawianów. Jesteśmy studentami dziennikarstwa. Chcielibyśmy...
E, udzielisz nam wywiadu?
Jasne.
Świetnie. E, kręć. Więc... E, Kathleen, e, czy ludzie postrzegają twoją pracę nazbyt kolorowo?
Caitlin. Tak! Chciałabym być postrzegana w kolorach, które niekoniecznie pasują do cytrynowego, ale w mojej pracy taki numer nie przejdzie.
I cięcie. E, wykorzystałaś cytrynę jako symbol uciemiężenia kobiet. Niesamowite.
Tak, jasne.
Więc co studiujesz?
O cóż, współczesną modę oraz zakupy, głównie detaliczne.
<laughs> Widzę, że masz poczucie humoru. Jesteś z Brownstone?
Eee, tak. Cześć, Jen.
Kto to?
Eee, e, Jen i Niki to koleżanki z koledżu. Mieszkamy razem w jednym pokoju w akademiku.
E, no, może wybralibyśmy się kiedyś na kawę?
Bardzo chętnie.
Na razie.
Słyszałaś? Umówiłam się na randkę z prawdziwym studentem.
Oni myślą, że ty też jesteś studentką, tak?
Przecież mogę udawać studentkę. Żaden problem.
Dlaczego odnoszę wrażenie, że pędzisz samochodem prosto w przepaść?
Mm, Josh.
Kończy się szkoły czas, nic nie krępuje nas. Czas przyjaciół spotkać swych. Zawsze chodzimy razem, gdzie bywamy tylko my. Szesnaście mam lat, wiem dokąd iść. Pracę mam i zaczynam ją właśnie dziś. Życie na własny rachunek. Lat naście, fajnie jest wtedy, gdy dorasta się. To najpiękniejszy w życiu czas. Szesnaście, naście, to najpiękniejszy w życiu czas.
Szóstka w pracy. Studenci.
Witajcie, koleżanki z pierwszego roku.
Ładnie.
Kathleen! Ty... <clears throat> Ty nosisz dżinsy? Skąd wiedziałaś, jak je włożyć?
Moja pierwsza randka z prawdziwym studentem. Jestem już dorosła.
Śliczny żakiet.
Podoba ci się? To tweed. Dobrze się przygotowałam. Chcecie zobaczyć, co jeszcze mam? Ze sklepu dla czworokich. Wyglądam poważnie?
<laughs> Jak poważnie rąbnięta. <clears throat> Sorki. <laughs> Kathleen!
Niki, możesz się śmiać, ale ja świetnie wiem, co robię.
A ile palców pokazuję?
A, Kathleen, może wymień szkła w tych okularach na zwykłe, nie optyczne, co?
Nie, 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 nie trzeba. Wszystko jest pod kontrolą. Jestem dorosła i wiem, co robię. Auć!
Chłopaki, nie uwierzycie, jaką świetną robotę właśnie dostałem. Oto przewodnik centrum handlowego we własnej osobie.
Ziom, będziesz eskortą starych ziomów i ziomalek?
Wolę określenie opiekun.
Kiedy zaczynasz?
Już zacząłem. Pracuję bez przerwy. Mam przynajmniej pół godziny, zanim ten gość mnie dogoni.
Super!
A to oznacza mnóstwo czasu, żeby zapolować na laleczki.
Nieźle.
Ej, na dnie mojego kubka jest informacja o konkursie. Super!
Przeczytasz?
O, zwycięzca dostanie parę nart i wiele innych wspaniałych nagród. Spróbuj jeszcze raz? No pewnie, że spróbuję.
Ej, to... moje.
Hmm. Dziesięć kaw na wynos, proszę.
Chemia metaloorganiczna? Budownictwo lądowe?
Nie mogę pójść na uczelnię nieprzygotowana. Oto ja, świecie! Kathleen Cook! Pierwszy rok!
Świetnie wyglądasz, Kathleen.
Ale o czym chcesz rozmawiać z Joshem? Że chciałabyś mieć już prawo głosować?
Polityka mnie nudzi.
Że mama każe ci wracać do domu przed dziesiątą?
Nieprawda, o jedenastej.
Musisz z nim rozmawiać o czymś ważnym, o czymś, co zmusza do myślenia i wymiany zdań.
Może po paru randkach, jak się lepiej poznacie, Josh polubi cię taką, jaką jesteś.
Tak! Proszę, zrób ze mnie studentkę!
Nie możemy z tobą chodzić na randki.
Już mam. Wiem, jak możemy ci pomóc. Wykorzystamy zdobycze techniki.
Pani Bingham, może umówilibyśmy się na końcu tego korytarza za pół godzinki?
Jesteś przewodnikiem! Masz mnie oprowadzać, ty leniwy byku!
Tak, wszystko rozumiem, ale czasem można sobie trochę odpuścić, prawda? Ach! O nie, laseczka!
To krępujące. Pani mnie puści.
A! A!
E, o!
A!
O, jakie to słodkie.
Serio?
Spędzasz czas w towarzystwie babci? To urocze.
Serio? Urocze? No, tak, cóż, znasz to powiedzenie, ogród miłości rośnie w sercu babci.
Przestań gadać od rzeczy!
No!
Przed chwilą chciałeś mnie zostawić samą!
Babciu, chciałem ci tylko przynieść piwo imbirowe na lepsze trawienie.
O,
Musimy iść, babciu! O tej porze nasilają się objawy zapalenia palucha.
Przestań się wymądrzać!
O!
A w ogóle to nie jestem twoją babcią!
Babcia nie jest sobą, miała wypadek. Ale ja zawsze się nią opiekuję.
o, masz tu mój numer.
Dał!
Kiedy wreszcie wrócisz do domu? Dobrze wyglądam?
Pamiętaj, nie chodzi o wygląd, tylko o intelekt.
No właśnie.
W razie kłopotów prześlemy ci odpowiedź. Niki, zalogowałaś się do internetu?
Tak.
Kathleen, telefon włączony?
Tak.
No dobra, sprawdźmy, jak to działa.
Halo? Halo?
Dobrze, włóż go do kieszeni, upewnij się, czy cię słychać. Powiedz coś mądrego.
To niewykonalne zadanie.
A, cześć, Josh!
Słychać wyraźnie.
Cześć, Kathleen. Mhm. Świetnie wyglądasz. Kathleen, możemy iść?
Tak, właśnie wróciłam z wiecu studenckiego. Naprzód!
E, świetnie.
O! Ała.
Nic.
Cześć.
Aaaa! Nie rób tego, ziom!
Wiesz co, powinieneś odstawić kawę, Jude.
Muszę wygrać. Im więcej kawy, tym większe szanse.
Dobra, trudno podważyć ten argument, ale nie sądzisz, że trochę przesadzasz?
Tak! Przerwa na kawę. Mogę napić się kawy?
Jude, poczekaj! Musisz z tym zerwać!
O, więc zaczęłaś studiować sztukę renesansu.
O, e, tak! Sztukę renesansu. Szczególnie znane dzieła późnych średnich ćwieków, to znaczy wieków. E, przepraszam za literówkę, zaśmiej się.
A! Co ona robi? Tego miała nie czytać. Ten chłopak pomyśli, że zwariowała.
E, nie wiem, o co ci chodziło z tymi ćwiekami, ale to właśnie w tobie lubię, Kathleen. Jesteś zwariowana.
Och, jak długo jeszcze potrwa ta randka?
Alarm. Powiedziała, że chodziła na wykłady Stephena Hawkinga.
Stephen Hawking już się robi.
Cześć, ziomy, żegnam ziomy.
Musimy jej powiedzieć, kim jest Stephen Hawking.
O! Podwójna mocna mochaccino? Miodzio!
O nie!
Kurczę, naprawdę muszę się napić.
A co z moim laptopem?
Tu jesteś! Jude, musisz się wreszcie wziąć w garść.
Spróbuj jeszcze raz. Dobra, ziomy, niech wam będzie.
Mój laptop jest poważnie uszkodzony.
Z Jude'em też jest źle.
Ej, wiecie co? Może pobiegnę po kawkę?
Zaczekaj! Stój!
Będziesz płacił za naprawę, Jude!
Może mnie się uda. Au!
O, sorki, nic nie jest?
A, a jak myślisz?
Stephen Hawking? I co dalej?
O nie, Kathleen! Au, au!
Daj już spokój Hawkingowi. Lepiej porozmawiajmy o tobie.
Pij i sprawdzaj, pij i sprawdzaj, pij i sprawdzaj, pij i sprawdzaj.
Jude! Nie! Tracisz rozum! Przepraszam!
Ostrożnie, koleś, mój dziadek ma artretyzm!
Jesteś taki słodki.
Świetnie się dziś bawiłem, Kathleen.
Ja też.
Powinniśmy chyba wzbogacić naszą znajomość.
O, mam swoje zasady. Nigdy nie całuję się na pierwszej randce.
Super. Nie o to chodzi. Chcę poznać twoich przyjaciół.
Chcesz poznać moich przyjaciół?
Tak, pomyślałem, że... E, O czym to ja mówiłem?
E, zdaje się, że coś o wykładach Stephena Hawkinga?
E, a nie mówiliśmy... E, nieważne, o czym rozmawialiśmy. Hmm.
O, o, ach.
Ludzie, błagam, pomóżcie mi! Josh chce was poznać. Nie mogę już tego odwlekać. Mam starte usta.
Chwila. Powiedz, o co chodzi.
Josh chciałby wzbogacić naszą znajomość.
No proszę, biegniemy na drugą bazę.
Nie, on chce poznać wszystkich moich przyjaciół.
Tak, jasne. Co?
Kiedy o tym wspomina, całuję go, żeby zbić go z tropu, ale to już przestaje działać.
Jak to przestaje działać?
Chwilunia! Poznawanie przyjaciół to wzbogacanie związku? Przerabiałem to parę razy. Zdobyłem już drugą bazę?
Nie, bzdury, to nawet nie jest pierwsza baza. Ty nawet nie jesteś na stadionie, stary. Jesteś jeszcze w domu i gorączkowo szukasz drobnych na bilet autobusowy, żeby dojechać na stadion.
Co za metafora, Jonesy.
Tak, tylko pytałem.
W czym problem? Spotkamy się z nim.
Jeżeli was pozna, dowie się, że nie jestem w koledżu i ze mną zerwie.
Chcesz, żebyśmy udawali studentów?
Proszę, to dla mnie takie ważne. Zróbcie to.
Sprawy zaszły stanowczo za daleko.
Nie ma. Nic. Nadal.
Przestań, brachu!
Wołają mnie ziom.
Uspokój się. Jude?
Znowu to słyszę. Cii. Mówią, Jude, wypij mnie, a potem sprawdź, czy jestem kubkiem z nagrodą.
Wybacz, Jude, nie pozostawiasz mi żadnego wyboru.
Au, dzięki. Au, dzięki. Au, dzięki. Au, dzięki. Au, dzięki. Au, dzięki. Nie, nie rób mi tego, ziom.
Odwyk, będziesz czysty.
No i co? Gotowi na zabawę w studentów?
Zrobię to tylko raz, a potem niech ten horror się skończy.
Zgoda. O, już są. Przedstawiam Josha i Conora. Jen, Nikki i Jonesy.
Cześć.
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 Cześć. Jesteście na pierwszym roku z Kathleen?
Aha.
A co studiujecie?
O, e...
Ona astrologię.
Astrologię?
E, chodzi ci o astronomię?
Astrologia, astronomia, nieważne, co to ma za znaczenie. Wszechświat jest niezbadany. Przywiązywanie się do definicji świadczy o ciasnocie umysłowej.
Ej, co ci się stało w ręce?
O, pamiątka z zajęć. Prowadziliśmy y, prace archeologiczne.
Nie używacie do tego celu łopat?
Jesteśmy niedofinansowani.
Tak, wiem jak to jest.
To wspaniałe, że studiujemy takie interesujące, że...
Poznajmy się. Jestem Josh, z dziennikarstwa.
Jonesy, ja zajmuję się żeńską anatomią. Chwytasz, o co chodzi?
Studiujesz ginekologię?
E, no tak.
Mój współlokator się w tym specjalizuje. Ciężki kierunek, co?
E, tak. Ej, widzę mojego pacjenta. Muszę lecieć.
To jest twój pacjent? Nie rozumiem.
Ej, w końcu to ja jestem lekarzem.
No, musimy wracać do akademika. Wybieramy dziś starostę roku.
Tak. Słuchajcie, może później wszyscy się spotkamy.
Jasne, świetny pomysł.
Mm.
To miał być tylko jeden raz. A niech to.
Może pan iść szybciej? Za dziesięć minut mamy randkę w Gigantopleksie.
Naprawdę? Ziom, nie mów Wyattowi. Ta kawa działa na mnie jak narkotyk. Aaa!
Ale masz spida, ziom. Chciałbym, żeby moi podopieczni skakali jak ty.
Ej, niezła myśl! Jude, możesz sobie zamawiać kawę.
Tak.
Ale nie wolno ci jej pić.
Dlaczego mieszasz mi w głowie, ziom?
On to wypije. W ten sposób zdobędziesz kubeczki i będziesz mógł wygrać.
Mój dziadek już dostał przyspieszenia. Jesteś geniuszem, Wyatt! Zaczekaj!
Proszę, spróbuj ponownie.
Słuchajcie, to też jest mój kolega z roku, Wyatt.
Cześć.
Cześć.
Cześć. Wybieramy się na Spałowanych cztery. To brutalne męskie kino.
Od osiemnastu lat.
Jak wszystkie dobre filmy.
Ciekawa uwaga. Masz rację.
Spałowani cztery? Widziałem to. Dwójka i trójka były lepsze.
Serio? Gdzie widziałeś? Dzisiaj jest premiera.
O, mój tata to wyreżyserował. Widziałem wersję roboczą.
Twój tata to Funk In Lee?
Tak?
Super!
Chodźmy na Kwiaty od mojego chłopaka. To komedia romantyczna.
W porządku.
To był taki wzruszający film.
Jasne. Koleś zrezygnował z wyprawy dookoła świata po to, żeby przynieść kwiaty dziewczynie?
Przełamał klasyczny przypadek strachu przed zaangażowaniem.
Jesteś na psychologii czy co?
To prawda! Zgadłeś! Prawda, Wyatt?
No tak, e, mam wykłady z... uzależnień i trudnej drogi do pełnego wyzdrowienia.
Ej, jesteś w grupie Bartleta?
E, tak.
E, co jest z tym gościem?
O, nie przejmuj się nim. Jest tematem rozprawy, nad którą pracuję.
Rany, widzę, że prowadzisz badania. Ja ograniczyłem się do lektur.
I tak to było. Zewnętrzny parapet na trzydziestym pierwszym piętrze. Trojaczki i ich mamusia byli cali, zdrowi i szczęśliwi.
Ło, niesamowite, co, Connor?
Nie jest dobrze.
Nic mu nie będzie.
Czy on wyzdrowieje?
Lekarz powiedział, że to przemęczenie. Wyjdzie z tego.
Ale dlaczego mnie wylali z roboty?
Jak mogłeś mnie tak okłamać i podle wykorzystać tych miłych starszych ludzi?
To nie moja wina! Skąd mogłem wiedzieć, że ma rozrusznik serca?
Panienki, w ten sposób nic nie wskóracie. Trzeba mieć argumenty.
Pij i sprawdzaj, pij i sprawdzaj, pij i sprawdzaj.
O, to jest naprawdę ciężki przypadek.
Czy jest na sali lekarz? Jakaś kobieta utknęła w przebieralni Khaki Bazar. Chyba będzie miała dzidziusia!
Spokojnie. Przecież Jonesy studiuje ginekologię.
O! Ale Jonesy nie jest
z tych, co boją się podjąć akcję w nagłych wypadkach. Prawda, Jonesy?
Ja nie jestem teraz w stanie.
O, nie, dasz radę, chodź!
Co to do cholery? A! A! Kurczę, blade!
To niesamowite!
Tak! No niecodziennie kobieta rodzi w przebieralni.
Tam coś jest!
Nie! Te bluzki po piętnaście dolarów za dwie sztuki.
A!
Brawo, Josie!
Masz świetnych przyjaciół.
Serio? Dzięki! Też tak myślę.
Kathleen, chciałbym ci coś...
Zgadzam się. Tak, pójdę z tobą na inaugurację roku. Kupiłam już sukienkę.
E, o...
Tak wiem. Nie zapytałam, jaki kolor lubisz. Przepraszam, na pewno...
Możesz jeszcze zwrócić sukienkę?
O, widzę, że przywiązujesz dużą wagę do kolorów.
Nie w tym rzecz.
Więc dlaczego pytasz, czy mogę zwrócić tę sukienkę? <gasps> Chcesz ze mną zerwać?
Bardzo mi przykro, Kathleen.
Nie mogę uwierzyć! Czemu? Czy to przez moich przyjaciół?
Właściwie tak. Oni są zbyt...
Zbyt co?
Poważni. No wiesz, wyjeżdżają na wykopaliska do Peru, odbierają porody w łodziach podwodnych. Jestem studentem. Chcę się bawić.
Ale ja też chcę!
Kathleen, nie o to chodzi, że się różnimy.
Ale...
Rzecz w tym... Poznałem kogoś. Wybacz. Mamy wspólne zainteresowania.
Josh, tu jesteś. O, sorki, nie chciałam przeszkadzać.
No, a co do twojego doktoratu, Kathleen, to na pewno będzie świetny. Do zobaczenia!
<laughs>
Eee...
Gratuluję, Jude! To już siedem dni bez kawy.
Tak, wczoraj nareszcie przestało mną telepać, ziom.
Wygrałeś, Jude! Wygrałeś! Znalazłem twój ostatni kubek po kawie. Jest nagroda!
Nie gadaj!
Tak?
Co wygrałem, ziom?
Darmową kawę na rok!
Ja to wezmę.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonika. Reżyseria Miriam Aleksandrowicz. Dialogi polskie Joanna Kuryłko. Dźwięk i montaż Agnieszka Stankowska. Organizacja produkcji Aleksandra Dobrowolska. W rolach głównych Kathleen Agata Buzek, Jen Anna Sroka, Niki Katarzyna Godlewska, John C. Maciej Zakościelny, Jude Aleksander Czyż, Wyatt Modest Ruciński.